Siemanko, z tej strony Drago, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No, co ja się tu będę wygłupiał, co tu dużo mówić, dom powstaje. Od ostatniego odcinka się trochę zmieniło, trochę tutaj pobudowałem. Jeszcze mi się nie przepaliły dokładnie materiały wszystkie na dom. I dzisiaj może pójdziemy sobie zrobić kopalnię. Bo czemu nie? <clears throat> Przecież kamień nam się przyda. Choćby żeby tutaj wykończyć ten dom. Pytanie jeszcze, gdzie ja bym chciał zrobić tą kopalnię? Kopalnię. <clears throat> Jeszcze się nie rozgrzałem, bo dopiero rano to nagrywam, więc co się dzieje, co takie lagi? Co ja tu mam w tych ustawieniach w ogóle? Bo już po prostu trochę tu gram, trochę tu gram, trochę nie gram i ogarniesz to. No. Dobra. Te lagi to chyba przez to, że nagrywam. Po prostu. Tutaj jeszcze skopę. I tutaj zaczniemy kopać. <clears throat> No i cóż. To będzie raczej takie żmudne kopanie. Więc może na razie gramy. Zastanawiam się, czy nie zrobić tutaj cięcia. Dobra. Dobra, widzimy się za chwilę. No, witajcie po krótkiej przerwie. Widzę, że już jesteście. No, jak widać, zrobiłem już sobie tutaj schody. No i taki kawałek wykopałem. No i będziemy sobie kopać teraz dalej. O, Co by wam tu powiedzieć? Dzięki w ogóle za pomysł od, o matko, skleroza, pewnego widza, którego na pewno znajdziecie w komentarzu. Ma przypięte serce, tam on chyba mi napisał, że może poszedłbym po diaksy, ale później jakoś gdzieś zniknął ten komentarz. Nie wiem, czy mi się nie wyświetla, czy bo powiadomienie dostałem, <clears throat> czy po prostu usunął ten komentarz. Ale no, jest weekend, nie ma szkoły, można nagrywać, pomysł jest, dzięki niemu też w sumie, bo tak to miałem dokończyć budowę domu i dopiero coś nagrać. Ale stwierdziłem, że może nie będziecie mogli się doczekać już odcinka, co trudno uwierzyć, bo ogląda mnie może z 3 osoby, jak na razie. <clears throat> No przynajmniej tak wynika ze statystyk. A no cóż, tu dużo mówić, po prostu kopmy już te diamenty. No. Gdzieś tu mam takie małe ścięcia, ale to chyba przez to, że nagrywam. Bo no jak widać 300 FPS-ów nic nie powinno lagować. <clears throat> No chyba, że to wina serwera. Co w sumie wątpię, ale no cóż, no. Kopiemy sobie węgle i inne. Ja jestem słaby w takim gadaniu. Muszę się rozkręcić trochę. A co by mi w tym pomogło? No na pewno większa ilość widzów. Nawet niekoniecznie te subskrypcje, te łapki w górę, komentarze, żeby tylko wyświetlenia były chociaż. Żeby ktoś chciał obejrzeć mój film. No i proszę bardzo, mamy diamenty. Wcale długo nie kopaliśmy. <clears throat> Może ja sprawdzę, czy się dźwięk nagrywa. Tak, dobrze. Dziękuję dźwięku, że się nagrywasz. Obkopiemy tu sobie wszystko dookoła najpierw.
No i ile tego dobra będzie? Nieważne. Szkoda drewna, lecimy do craftinga. Przepraszam za jakość dźwięku, tak w ogóle, no dzisiaj nie mam znowu mikrofonu. Z pewnych powodów. Ale postaram się i tak, żeby jakoś to było. No. Dla mnie to liczy się, że w ogóle jest odcinek, no. Ale oczywiście dla was jakość też jest ważna, bo nie oglądacie byle czego, tylko macie oglądać coś, co wam się spodoba. No. <clears throat> Pokopiemy sobie jeszcze chwilę i chyba pójdziemy kończyć ten głupi dom, który mnie już tak denerwuje po prostu. Taki mały, taki brzydki, a potrafi tak człowieka zdenerwować. W ogóle się chyba nie będę starał budować pierwszego domu, żeby był jakiś ładny, bo to jest po prostu dla mnie tragedia jakaś. Tak szczerze to nigdy nie umiałem zbyt ładnie budować. <clears throat> A tym bardziej takich wielkich domów. Więc no, to nie jest moja zbyt dobra strona. Ja zawsze wolałem jakiś exploring w Minecrafcie. Przygodę. Co jest z tymi lagami? Zdenerwuję się zaraz. Nie mam pojęcia normalnie. Proszę bardzo. Proszę mi coś tam wyłączyć, żeby było mniej lagów. Nagrywa się, ok. Teraz nie będzie. Na razie cisza. Chyba przed burzą.
Ile ja mam tych 5? To na kill off i na enchanting by starczyło. No i nie wiem. No i tak sobie kopiemy i kopiemy. I nagle diamenty. No ciekawe. Jakoś dziwne szczęście tu mam coś do tych diamentów. Ale narzekać nie mogę, bo to czysty Minecraft, więc diamenty mi są potrzebne. Jak ja już bym chciał naprawdę nagrywać z wami nową serię Minecraft na modach. Tylko jest jeden problem. Była umowa, że od 10 widzów, więc czekamy. <clears throat> Woda sobie płynie, niemożliwe. Słychać tutaj wodę. Ja tak z niecierpliwością naprawdę mówię, czekam na serię z modami. Mody to po prostu dla mnie to jest coś wspaniałego. Oczywiście nie na najnowszej wersji. Dlaczego? Nie chodzi tu o FPS-y. Chodzi po prostu o przyzwyczajenie <clears throat> do wersji 1.7.10 i do modów. Super. No to już zróbmy ten crafting. Zróbmy sobie przykładowo ten diamentowy kilo. I już to wykopmy. Okej. Nieważne, że tam jeszcze zostało. Co tam mi po jednym złocie? Prawdopodobnie do niczego mi się nie przyda, więc Może znacie Enziego i innych takich youtuberów, jak na przykład Drollcaster, no, lub Kajko jak nagrywał. Czyli tak, przygody Kajko, jakiś, o właśnie, Kalucha, <clears throat> Kraina Króla, co tam było? Drallercaster World, Wiejska Przygoda, najlepsze czasy po prostu. Najlepsze czasy, jak ja oglądam czasami te odcinki, to mi się płakać chce po prostu. Jak to fajnie kiedyś było. Bo, jak to mówią, no właśnie. I to jest w 100% prawda. W tym przypadku. <clears throat> Także Wiejska Przygoda, mówię. Także jak znacie tę serię, no to możecie spodziewać się podobnych modyfikacji na podobnych wersjach Minecrafta. Powrót do korzeni jakby. <clears throat> Prawie że do początku chyba, nie pamiętam do końca, do początku przygody z oglądaniem YouTube'a, a zaraz potem była przygoda z samym Minecraftem. Nie pamiętam w którym, kiedy zacząłem grać, ale to było dawno. Dosyć, dosyć dawno. Czy ja jestem naprawdę gdzieś w oceanie? Gdzie ja jestem? Super, po prostu świetnie. Nie mogli mnie tu dać gdzieś indziej. <clears throat> Nie chce mi się zbytnio tak chodzić tu, że tak powiem. I się zaraz utopić. Dałby mi się gąbka. Aha, super. Po prostu świetnie. Wspaniale, no. Wspaniale.
Bez komentarzy. Już mi się zombie zrespał. Ach, te zombie. Same problemy jak na razie. Mamy, ale za to mamy diamenty. I jakiegoś zombiaka. Super. Co ja tu w ogóle robię, to ja nie wiem. Kiedy próbujesz zamurować wodę, bo to przecież nie prawdziwy świat, tylko Minecraft. Wykopiemy te diamenty i myślę, że będziemy kończyć ten odcineczek. Super. Kto by pomyślał, że tam może być lawa? Chyba nie ja. Dobra, mamy 16 diamentów. No i cóż, no. Jak zwykle. Dzięki, że byliście tutaj, oglądaliście odcinek. Kto dotrwał? Znowu lag. Kto dotrwał, jest naprawdę wiernym widzem. Wierzy, że ten kanał się kiedyś rozkręci. No i co? Dziękuję wszystkim za obejrzenie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!